Yeah. <laughs> Tatuaże. Moje ciało to płótno, yeah. Niech patrzą się smutno. <laughs> Zapisuję tu jutro, <laughs> choć boli jak skutno. To nie tylko tatuaże, to życia scenariusze, zamykane w konturze, uwięzione w naturze. Każda kropka to faza, co duszę wyraża, zamiast słów tatuaże, co los nam pokaże. Wchodzę do studia, mija kolejny grudnia, maszynka brzęczy, a ból mnie nie męczy. I godnie skórę, przebija tę skórę, tworzę strukturę, maluję kulturę. Tu czarny etap, tam barwna paleta, moja zaleta, nie kręci mnie tandeta. Ręka przetworzy, nikt go nie otworzy, tylko ten poczuł, kto ból ten ułoży. Wzory na ciele, mam ich tu wiele, to moi tworzyciele, moi przyjaciele. Mówią to zostanie, ja mówię kochanie, to moje wyzwanie na wieczne trwanie. <laughs> Moje ciało to płótno, <laughs> niech patrzą się smutno, yeah. Zapisuję tu jutro, <laughs> choć boli jak skutno. To nie tylko tatuaże, to życia scenariusze, zamykane w konturze, uwięzione w naturze. Każda kropka to faza, co duszę wyraża, zamiast słów tatuaże, co los nam pokaże.
Czujesz ten szum? Ignoruj ten tłum. To nie jest kostium, to serca rozum.
W kresce w bolesnej tresurze zostawiam serce w tej czarnej miksturze, od kostek po szyję. Czuję, że żyję, prawda się nie kryje, choć mrok ją owije. Old school czy realizm, to mój idealizm.
Żaden wandalizm ani żaden populizm.
Blizny po tusze, kojują mą duszę, nic już nie muszę, granice przekroczę. Artysta się skupia, krew lekko chlupie, mam opinię innych głęboko w dupie. Moje ciało to płótno, <laughs> niech patrzy się smutno, zapisuję tu jutro, choć boli jak skutno. To nie tylko tatuaże, to życia scenariusze, zamykane w konturze, uwięzione w naturze. Każda kropka to faza, co duszę wyraża, zamiast słów tatuaże, co los nam pokaże.